Wystawa nosi tytuł Kopiec Pamięci i jest to wystawa, która opowiada historię kopca Józefa Piłsudskiego. Kopiec zwany Mogiłą Mogił, Kopcem Niepodległości. Ja jeszcze tutaj wspominam o tym, że jest to Kopiec Pamięci, ponieważ był sypany jako pamięć o tych, którzy walczyli o niepodległą Polskę.
Rok 2018 jest znaczącym rokiem, jeśli chodzi o obchody stulecia odzyskania niepodległości. My podchodzimy do tego lokalnie, to znaczy mówimy głównie o tych wydarzeniach, które są związane z miastem Krakowem, co jest oczywiste poprzez specyfikę muzeum.
Rozpoczynamy tematem związanym z budową kopca, z tym wielkim entuzjazmem społecznym. Zatem na pierwszym piętrze możemy zobaczyć dokumenty, zdjęcia, wycinki prasowe. To była wielka społeczna akcja, bardzo entuzjastyczna, więc ludzie chętnie zakupywali czy to miniaturowe taczki, czy kartki pamiątkowe, wysyłali je do swoich bliskich w całej Polsce. Bardzo chętnie się fotografowano.
Specjalnie przyjechaliśmy do Krakowa. Z dworca pojechaliśmy dryndą tak zwaną. Dzisiaj żałuję, że te paskudy na rynku są, te białe, to nie jest drynda krakowska. I tam na górę pojechaliśmy i tam mama wypożyczyła taczkę, no i właśnie ziemię taką łopatką się brało, no i to potem usypałam, więc pamiętam świetnie, to byłam bardzo przejęta tym.
Drugim bardzo ważnym elementem również w tej części wystawy są urny, w których przywożono ziemię na kopiec, bo przywożono ją absolutnie z całej Polski, można powiedzieć nawet z całego świata. Te urny są właśnie o tyle wyjątkowe, że były wykonywane bardzo różną techniką, z różnych materiałów. Na dole dwie sale są poświęcone historii kopca w okresie okupacji niemieckiej. Ostatnia sala jest poświęcona historii kopca w okresie komunizmu. Jak go ratowano i jak został przywrócony społeczeństwu na początku lat 90.
To był bardzo dobry taki pomysł, można powiedzieć, który wtedy w mieście powstał, aby coś takiego było. Odzew był ogromny. No, samo to, co mówiłam przed chwilą, że wypuszczono 20 tysięcy gołębi, pokazuje, jak ogromna taka maszyna, teraz powiedzieliśmy promocyjna, towarzyszyła temu przedsięwzięciu.
Wystawa jest czynna do 27 stycznia 2019 roku.